Śniadanie Rymanowskiego. A dzisiaj moimi gośćmi są pani Urszula Pasławska, wiceprezes Polskiego Stronnictwa Ludowego Trzecia Droga. Witam pani poseł.
Dzień dobry.
Jest z nami pani poseł Marcelina Zawisza, szefowa koła Partii Razem. Witam. Jest z nami Radosław Fogiel, poseł Prawa i Sprawiedliwości.
Dzień dobry.
Michał Szczerba, eurodeputowany Koalicji Obywatelskiej. Witam panie pośle.
Dzień dobry.
Pan Alwin Gajadhur, doradca prezydenta Rzeczpospolitej.
Dzień dobry, witam serdecznie.
I witam po raz pierwszy naszego gościa, Grzegorz Płaczek, szef klubu Konfederacji.
Witam panie redaktorze, witam państwa.
Witam panie pośle. A teraz, proszę państwa, taśmy ujawnione przez telewizję Republika, na których została zarejestrowana rozmowa między Romanem Giertychem a Donaldem Tuskiem. Jej tematem jest potencjalny, ewentualny start posła Giertycha z listy Koalicji Obywatelskiej w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Nie, nie, nie wystartuję, nie. To wiesz, to nawet nie jest kwestia decyzji, to jest kwestia decyzji bardziej Grzegorza, tak? On już sobie pięć okręgów mi proponował i w każdym z nich bym przegrał. Pięć okręgów. I siedział sobie półtorej godziny mnie młotkował, żebym ja się zgodził. Ja mówiłem, nie pójdę w ten, nie pójdę w ten, to następny, wiesz? Miał przygotowane. Myślał, że któryś, wiesz, mnie skusi, że się nie, nie mam wszystkiego przetestowane.
Mhm.
To jest pięć okręgów, gdzieś tam wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie shity, wiesz.
Tam gdzie są.
To był fragment tej rozmowy i mamy też oświadczenie posła Romana Giertycha. Posłuchajmy.
Media publikują fragmenty moich rozmów nagrane od czerwca do września dwa tysiące dziewiętnastego roku przez izraelski program Pegasus w ramach nielegalnej operacji prowadzonej przeciwko mnie przez C B A. W tej sprawie toczy się śledztwo prowadzone przez zespół numer trzy Prokuratury Krajowej, gdzie mam status pokrzywdzonego. Rozmowy te według oświadczenia C B A zostały zniszczone, gdyż nie zawierały żadnych treści, które miały jakikolwiek przestępczy charakter.
No i pytanie do państwa, może pani prezes, to jest bomba czy kapiszon?
Myślę, że przez takie taśmy to my po prostu jako politycy, jako parlamentarzyści grzęźniemy w jakimś błocie politykierstwa, który jest tematem de facto zastępczym. Można rzeczywiście z tego wyciągnąć pewne wnioski. Po pierwsze, do czego był, do czego służył Pegasus? No, podsłuchiwanie jednak jednego z czołowych polityków Unii Europejskiej no, zasługuje tutaj na dogłębne, dogłębną krytykę i weryfikację tej sprawy. Po drugie, po drugie te,
Pani jest pewna, że to jest tak naprawdę taśma zarejestrowana przez system Pegasus?
no, nie, nie usłyszałam cię, nie słyszałam żadnego innego argumentu. Po drugie, jednak służby wymagają i nadzoru, i reformy. I to jest taki kamyk do ogródka pana ministra Siemoniaka, bo skoro cały czas takie taśmy są wyprowadzane ze służb do dziennikarzy, dodam, że do tych samych dziennikarzy, to myślę, że tutaj powinna być głęboka refleksja i, i głębokie zmiany. No i jeszcze ko- kolejną sprawą jest na pewno kwestia możliwości dochodzenia swoich praw. I to jest coś, co nam umknęło z pola widzenia. Polacy mają takie przekonanie, że byli podsłuchiwani. Być może część uważa, że, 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 ten, że, że te systemy gdzieś są nielegalne cały czas operacyjne prowadzone. I dlatego dzisiaj nie ma takiej możliwości prawnej, aby każdy, kto był podsłuchiwany, uzyskał taką możliwość sprawdzenia tego i ewentualnie zwrócił się z roszczeniem do państwa o odszkodowanie, rekompensatę, a je, bo nie ma, nie ma możliwości, żeby ludzi nielegalnie podsłuchiwać. A proszę zauważyć, że ta sytuacja potwierdza taki, taki system.
Pan poseł Fogiel, bomba czy kapiszon?
Ja zacznę od tego, że ja się urodziłem, wychowałem w Radomiu i jestem posłem z Radomia. I mnie niezwykle oburza, jeżeli ktoś o mieszkańcach mojego miasta mówi w ten obelżywy sposób, jaki słyszeliśmy na taśmie. To jest absolutnie niedopuszczalne. W siedemdziesiątym szóstym roku Radomianie walczyli o wolność radomski, w ramach Radomskiego Czerwca. Wtedy ich pogardliwie nazywano warchołami. Teraz, kiedy słyszę, że niestety premier e, polskiego rządu nazywa Radomian zje, to we mnie się krew gotuje i premier na kolanach powinien pielgrzymować do Radomia z przeprosinami. To jest rzecz pierwsza. Rzecz druga.
A skąd wzięło się to nagranie? Czy prawdą jest to, co mówi Roman Giertych, że te taśmy zostały nagrane przez system Pegasus i potem zostały przekazane dziennikarzom?
Nie wiem, niczego nie przesądzam. Dziennikarze z różnych źródeł, jak wiemy, chyba wszyscy czerpią e, informacje.
A jeśli nie Pegasus, to co?
Powiem tak, Republika zapowiada jutro ujawnienie kolejnej rozmowy, która ma pochodzić z zeszłego roku, z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Jeżeli rzeczywiście tak będzie, no to teza o złych pisowskich służbach czy o Pegasusie, no zostanie zdecydowanie osłabiona, no bo to by sugerowało udział, nie wiem co, ministra Siemoniaka, więc ja bym się wstrzymał, wstrzymałbym nomen omen konie w sprawie, w sprawie Pegasusa. Nie wiemy, niektórzy twierdzą, że z faktu, że jednego rozmówcę słychać lepiej, drugiego słychać gorzej, można wnioskować, że nie było to nagrywane z telefonu, tylko był to na przykład dyktafon u jednego z rozmówców. Nie wiem, nie chcę niczego przesądzać, ale tam jest jeszcze jedna na tych taśmach bardzo niepokojąca sprawa, to znaczy wątek rzekomego, no chociaż Roman Giertych o tym mówi, przekazywania podpisów zbieranych na jednego kandydata innemu kandydatowi. Jeszcze mówi to człowiek, który dzisiaj stroi się w piórka obrońcy procedur wyborczych, a jeżeli to, czym się chwali Donaldowi Tuskowi, jest prawdą, to najprawdopodobniej doszło tam do złamania prawa.
Mówi pan o relacjach między Romanem Giertychem a Stanisławem Gawłowskim.
Twierdzi, że zbierał podpisy, których nie wykorzystał, które zostały przekazane senatorowi Gawłowskiemu. Powtarzam, to są słowa Romana Giertycha.
A pan, a pan wie, co będzie jutro a propos tych taśm?
Potwierdził, e, potwierdził autentyczność tych rozmów. Nie mam zielonego, nie mam zielonego pojęcia.
Okej. Pan Michał Szczerba, czy Donald Tusk, po kolei te sprawy, bo jest kilka, czy Donald Tusk powinien na kolanach przepraszać mieszkańców Radomia?
Mhm. Nie wiem, nikt, ani pani redaktor, ani pan poseł mnie nie włączycie w dyskusję na temat treści tych taśm, bo e, i, i tych rozmów, bo przede wszystkim chciałbym powiedzieć o tym, co jest w tej sprawie najważniejsze. Najważniejsze jest to, że wszyscy mogli po raz kolejny zobaczyć, e, co tworzył rząd PiSu i czym była władza PiSu. To był układ zamknięty. To był układ zamknięty polityków i służb specjalnych i narzędzia, które kupiono od strony izraelskiej do tego, żeby zwalczać terrorystów. Wykorzystywano to wobec polityków. Najgorsze chyba w tej sprawie jest również to, bo sprawdziłem dokładnie te daty. Jeżeli to jest rok dwa tysiące dziewiętnasty, to wtedy Donald Tusk był przewodniczącym Rady Europejskiej. Donald Tusk był liderem całej naszej wspólnoty, e, rozmawiającym z sekretarzem generalnym NATO, z, z prezydentem Stanów Zjednoczonych i służby pisowskie podsłuchiwały nie polityka polskiego, tylko w tym przypadku jednego z przywódców e, Unii Europejskiej, który był odpowiedzialny również za sprawy e, bezpieczeństwa. To jest druga sprawa.
A proszę tak nie cisnąć po Donaldzie Tusku, że nie jest polskim politykiem.
Druga sprawa, druga sprawa to jest to dotyczące tego, że jest jakaś konkurencja między tymi pisowskimi telewizjami. Z jednej strony Republika Sakiewicza, która, która można powiedzieć, wzbogaciła się na rządach pisowskich, bo pamiętamy, że to było około stu pięćdziesięciu milionów złotych pozyskanych w różny sposób. Z drugiej strony telewizja Karnowski, które ze sobą konkurują. Jedni mają jakieś taśmy i drudzy mają jakieś taśmy. I chcę bardzo...
Ale kto jest dysponentem pana zdaniem tych taśm?
I... Nie, wie pan, dla mnie, dla mnie...
Bo dziennikarze od kogoś otrzymali te taśmy.
A no właśnie, to pokazuje, że pisowskie służby i ten układ zamknięty, ten deep state tak naprawdę, który, który, który funkcjonował. Tak, niech pan się nie śmieje. To jest właśnie najlepsza definicja, to jest najlepsza definicja tego, że, że wtedy, kiedy, wtedy, kiedy rządziliście, stworzyliście układ mafijny i teraz dołączacie do tego układu tak naprawdę pisowskie media, które rozgrywają tą sprawę.
Tak, pisowski deep state trzęsie, trzęsie Polską rządzoną przez Tuska.
Wtedy, kiedy Polki i Polacy do jutra składają protesty wyborcze, bo chcą bronić swoich wyborów i swojego głosu, który został tak naprawdę w dużej mierze zafałszowany, co pokazują te trzynaście, pokazuje te trzynaście komisji, gdzie tak naprawdę głosy Rafała Trzaskowskiego
Zaraz,
trzynaście na trzydzieści dwa tysiące to
zabrano i przekazano Nawrockiemu.
panie pośle, zaraz o
pańskim zdaniem w dużej mierze.
Dzisiaj wypuszczacie takie rzeczy.
tym będziemy rozmawiać. Zaraz będzie.
To jest kwestia zdrady.
Czy uważa pan, że to jest przykrycie y, kwestii protestów wyborczych?
Nie, to jest potwierdzenie, panie redaktorze, tylko tego, że C B A, które, które używała tego, tego narzędzia, jakim był Pegasus, była służbą polityczną, która nadal współpracuje z tymi ludźmi.
Czyli nie skomentuje pan słów Romana Giertycha i Donalda Tuska?
W sprawie...
Na S i na Z.
Nie, nie będę tego komentował.
Panie
Dobry wieczór, Edyta Lewandowska, witam Państwa i zapraszam na główny program informacyjny Republiki. Zobaczmy, co przed nami.
Wszystkie te deklaratywne hasła o tolerancji są tak naprawdę przykrywką dla tak bardzo agresywnej retoryki.
Wybory się skończyły, więc politycy koalicji trzynastego grudnia wyszli na ulicę ze środowiskami L G B T i zwolennikami szatana.
To szokujące, obrzydliwe i karygodne, no bo wiemy, co szataniści tak naprawdę proponują.
Kolejni politycy opozycji reagują na ujawnione przez Republikę taśmę Donalda Tuska. Poseł Dariusz Matecki zapowiedział złożenie wniosku do Państwowej Komisji Wyborczej o zbadanie, czy podpisy zebrane przez Stanisława Gawłowskiego zostały oddane przez osoby mające świadomość, komu tego poparcia udzielają. Zawiadomienie o podejrzeniu przestępstwa złożył też Marcin Romanowski. A jutro dziennikarze śledczy Republiki ujawnią kolejne taśmy Tuska. O szczegółach Paweł Błoch.
Premier Donald Tusk chyba na samo hasło taśmy będzie już do końca życia dostawał białej gorączki.
Jak ja to słyszę, to dostaję furii.
To pierwsza afera taśmowa z dwa tysiące czternastego roku pozbawiła go władzy.
Uwaga, wychodzimy, uwaga, wychodzimy, uwaga, wychodzimy.
A najnowsze opublikowane nagrania przez dziennikarzy śledczych Republiki pokazują pogardę premiera Tuska i jego wiernego akolity do zwykłych wyborców.
Wschodnia Wielkopolska, Radom, wszystkie takie shity, wiesz.
Tam gdzie są.
W świetle tych nagrań Roman Giertych wyrasta do roli szarej eminencji Platformy Obywatelskiej. To on w najlepsze z Donaldem Tuskiem, który wtedy jako przewodniczący Rady Europejskiej nie powinien angażować się w krajową politykę, kreował partyjną rzeczywistość. Razem promowali Małgorzatę Kidawę-Błońską
Radek mnie krytykuje, że, że mu podsunąłem tą Kidawę, bo ja też uważałem, że ona jest najlepsza, ale ja uważam, że Radek nie byłby dobrym, dobrym rozwiązaniem. No, że...
To jest bardzo dobry pomysł. Też z punktu widzenia naszych pewnych planów. To jest bardzo dobry pomysł. Tak?
Kidawa, tak?
Tak, absolutnie.
i razem fantazjowali o zemście na Grzegorzu Schetynie.
Ale
Nie zapomnę mu tego do nas.
to już pojechało. Znaczy to...
Nie zapomnę mu.
<laughs> Wiem. <laughs> Sam się przecież.
Nie zapomnę mu tego. Mimo, mimo jak to mówią, o mnie nie bądź. Mimo tego, że wiesz, moja żona codziennie pije szampana zdrowie Grzegorza Schetyny.
<laughs> Też ją rozumiem. <laughs> Też ją rozumiem. Moja też, wiesz? <laughs>
Ujawnione taśmy są lekcją politycznej kuchni. Wyborcy z zakotary parlamentarnej kokieterii mogą teraz dostrzec, jak naprawdę kreowana jest nasza rzeczywistość.
Donald Tusk knuje, mówiąc kolokwialnie, za plecami przewodniczącego Platformy Obywatelskiej Co pokazuje, że jest to polityk, któremu absolutnie nie można ufać, którego własne środowisko powinno się bać, dlatego że jest to człowiek, który zawsze realizuje przede wszystkim swój interes partyjny, swój interes osobisty, a nie myśli o całej formacji.
Na ujawnionych nagraniach Roman Giertych przyznał się wprost, że podczas wyborów do Senatu w dwa tysiące dziewiętnastym roku przekazał własne podpisy innemu politykowi, Stanisławowi Gawłowskiemu, co jest złamaniem prawa.
Ale Stasiek, ponieważ dostał moje podpisy, to zarejestrował komitet.
Stanisław Gawłowski, co nie dziwi, o niczym nie wie, do niczego się nie przyznaje i jego zdaniem wszystko odbyło się zgodnie z prawem.
Podpisy były zbierane w całej Polsce. Komitet mógł zgłosić kandydatów do Senatu w całej Polsce. Podpisy poparcia mnie jako kandydata do Senatu zostały zebrane w okręgu koszalińskim i nikt spoza tego okręgu ich mi nie przekazywał. C B A i prokuratura posiada te nagrania od dwa tysiące dziewiętnastego roku i w tej sprawie nie stwierdziła złamania prawa.
Jednak tej pewności nie mają nawet wszyscy członkowie koalicji trzynastego grudnia. Poseł Urszula Nowogórska z Polskiego Stronnictwa Ludowego apeluje o dogłębne zbadanie tej sprawy.
Jeżeli teraz pokaże się, że te podpisy są zbierane w sposób niewiarygodny, to następnym razem, jak będzie kampania wyborcza, to wszyscy będą mieli problem ze zbieraniem podpisów, bo ludzie po prostu tych list po prostu nie będą chcieli podpisywać. I moim zdaniem w interesie wszystkich stron politycznych jest wyjaśnienie tej kwestii, żeby nigdy więcej tego typu rzeczy się nie zdarzało.
Co ważne, nikt nie podważa autentyczności opublikowanych taśm. Roman Giertych i jego kamraci podnoszą jedynie, że nagrania były rzekomo efektem nielegalnej inwigilacji, na co dowodów rzecz jasna nie ma, a dziennikarze śledczy, co oczywiste, nie zamierzają zdradzać swoich źródeł. To wywołuje groźby ze strony władzy.
Właśnie dlatego ekipa Tuska walczy z telewizją Republika, bo nie chce wolnych mediów, które będą pokazywały, jak wygląda polska polityka. Bo dla mnie to jest wstrząs.
Opublikowane nagrania pokazują kulisy działań Platformy Obywatelskiej, kluczową rolę Romana Giertycha i pogardę dla zwykłych Polaków, która płynie z samej partyjnej góry.
To jest słabość charakteru, to jest podłość charakteru, która z tej rozmowy emanuje i która dzisiaj powinna otrzeźwić wszystkich Polaków, a Donalda Tuska zachęcić do złożenia dymisji. Człowiek, który tak wyraża się o swoich wyborcach w państwie demokratycznym, nie ma prawa sprawować w dojrzałej demokracji takiego urzędu.
Władza na ujawnione taśmy przyjęła dwie strategie. Pierwsza i popularniejsza to głośne milczenie. Udawanie, że tematu nie ma. Druga to wmawianie opinii publicznej, że nagrania są efektem nielegalnej inwigilacji. Już w poniedziałek o dwudziestej dwadzieścia na naszej antenie ujawnimy kolejne nagrania, które z pewnością będą słuchane w rządowych kręgach. Paweł Błoch, Republika.
Iran i Izrael wymieniają uderzenia, rośnie liczba ofiar. Trump grozi Teheranowi. Komitet Rafała Trzaskowskiego złoży protest wyborczy. Żar leje się z nieba. Służby biją na alarm. I M G W wydało alerty pierwszego stopnia.
Monika Sawka, dobry wieczór. Zaczynamy od wymiany ciosów na Bliskim Wschodzie. W Izraelu zginęło co najmniej dziesięć osób po tym, jak irańskie rakiety przebiły się przez obronę przeciwlotniczą na północy i w centrum kraju. Uderzyły też w Instytut Naukowy w pobliżu Tel Awiwu. Eksplozję słychać było także po drugiej stronie. Benjamin Netanyahu zapowiedział, że operacja potrwa tak długo, jak będzie to konieczne. Agnieszka Śmiechowska.
To skład ropy naftowej i gazu ziemnego Szachran w Teheranie tuż po uderzeniu Izraela. Tak Tel Awiw spełnia swoją obietnicę.
Uderzymy w każdy cel reżimu ajatollahów.
Łącznie zaatakowano osiemdziesiąt celów, między innymi jedną z największych rafinerii Iranu w mieście Rej, infrastrukturę nuklearną w Isfahanie i Ministerstwo Obrony Iranu. Odpowiedź Teheranu była natychmiastowa. W Tel Awiwie, Hajfie i Jerozolimie zawyły syreny alarmowe. Armia Izraela informowała o tysiącach ludzi uciekających do schronów. Żelazna kopuła zaczęła strącać pociski, ale nie wszystkie zdołała.
Po uruchomieniu syreny usłyszeliśmy eksplozję, zobaczyliśmy ogień, zapanował chaos.
To moment ataku na Instytut Weizmana w Rehowot, jeden z najważniejszych ośrodków badawczych w Izraelu, który wspiera armię. Iran wystrzelił łącznie osiemdziesiąt rakiet. Najbardziej ucierpiało miasto Bat Yam w okolicach Tel Awiwu. Pocisk trafił w ośmiopiętrowy budynek, pod gruzami zabici i ranni.
Funkcjonariusze dokładają wszelkich starań, aby odnaleźć zaginione osoby, każdego, kto potrzebuje pomocy.
To skala zniszczeń. Na własne oczy zobaczył ją premier Izraela. Wśród tych, którzy ucierpieli, pojawiają się takie apele.
Musimy położyć temu kres. U S A, Izrael, Iran, cały Bliski Wschód. Wystarczy.
Teheran groził uderzeniem w siły Amerykanów na Bliskim Wschodzie. W kierunku bazy Al-Asad w Iraku wystrzelono trzy drony. Do ataku nikt się nie przyznał.
Stany Zjednoczone są przygotowane do obrony naszych obywateli w regionie.
Donald Trump kolejny raz zaprzeczył, że wspiera ataki Izraela. Władze w Teheranie w to nie wierzą.
Mamy dowody na to, jak siły amerykańskie pomagały reżimowi syjonistycznemu, ale poza naszymi dowodami jeszcze bardziej wymowne są oświadczenia samego prezydenta U S A.
Wymowne było też to oświadczenie premiera Izraela. Przy okazji składania życzeń urodzinowych podziękował Trumpowi za wsparcie.
Doceniamy to, co teraz robisz, pomagając chronić życie Izraelczyków przed zbrodniczym reżimem w Iranie.
Niemcy, Francja i Wielka Brytania zadeklarowały gotowość do rozmów z Iranem o programie nuklearnym, by deeskalować konflikt. O powrocie do stołu negocjacyjnego z amerykańskim prezydentem rozmawiał też przywódca Turcji. Donald Trump odebrał również telefon od Putina.
Uważa, że wojna Izraela z Iranem powinna się zakończyć, na co ja odparłem, że jego wojna również.
Mimo nieustających ataków na Ukrainę, Putin stwierdził, że jest gotów do podjęcia mediacji między Izraelem a Iranem. Agnieszka Śmiechowska, dziewiętnasta trzydzieści.